Siemanko, jestem KamilatrixPL, a to jest mój pierwszy odcinek z serii World of Tanks na żywo. Dobra, teraz doszedłem do klanu 23. Dywizja Zamachowców. Chyba jakoś tak. Już to jest moje trzecie konto, w którym jestem. To jest mój, jakby wam to powiedzieć, trzecie konto, które jest w tym klanie. O. I chcę stworzyć nową serię, ale to powiem, jak już pojadę. Przejdziemy się Chińczykiem. Piątym tierem. Chcę stworzyć nową serię pod tytułem... Właśnie nie wiem, jaki będzie tytuł, ale jest temat, że w tej serii chcę pokazywać, kurde, jakby wam to powiedzieć, dany czołg, jak się nim gra, opisać go, takie rzeczy. I chciałbym to zrobić z wszystkimi czołgami, ogólnie z World of Tanks. Na razie mam ich trochę, ale nie mam za dużo, bo jeszcze na innych kontach mam coś tam niemieckie, coś tam mam rosyjskie, 9 tier, 2 dziewiąte, mój kolega ma amerykańskie, to coś bym chciał wam pokazać. Więc na razie jedziemy Chińczykiem i napiszcie, jakby ta seria mogła się nazywać. Zobaczę tylko głos. Zawsze go sprawdzam, bo nie pamiętam nigdy. Dobrze jest 3%. Ja strasznie cicho mówię, nie wiem dlaczego. Dobra. Przejdziemy się jak zwykle na C9, B9, tam zawsze jeszcze. Obraniać tą bazę. W World of Tanks na żywo chciałbym pokazać wam... Czekajcie, zniżę mikrofon. No, odcinki z World of Tanks, takie po 2-3 odcinki, czasami dłuższe. Chciałbym jeszcze nagrywać Minecrafta z Xboxa, ogólnie gry z Xboxa, ale muszę jeszcze ogarnąć, jak się to robi, bo za bardzo nie kapuję. No. Ogarnę, jak się to robi i ponagrywam tam coś. Tego kata trzeba zjechać. Tak mi dziwnie klatkuje. Nie laguje, ale klatkuje.
No tak, ty. No. Teraz już trochę się skitrać trzeba, bo już mnie widzą. Już mam prawie... Mam dokładnie 95% załogi. Chcę zrobić żarówkę na początek, a potem to jeszcze się skmini. No i tyle. Chińska nacja, bardzo fajna. Bardzo fajne czołgi. Znaczy ja wolę szybkie czołgi, dlatego wolę Chińczyków. Tu, żeby mi nikt nie wyjechał. I poczekamy tu na tego zapierda. Klatkujemy tego wojenta, nie wiem dlaczego nie mam tak znowu świetnego kompa, ale nie mam też najgorszego. Że jak gram, to na przykład mam 50 FPS-ów. Dobra, trzeba się no... O kurde, Hetzer. Ale... Ten czołg jest bardzo miękki i to jest największa jego wada. Bardzo miękki. On ma chyba pancerza 50. Teraz trzeba się tu skitrać trochę, bo coś nas tu... Matilda. Oj, oj, oj. Mam jeszcze Artę, chyba Su-5 to jest. Nie. To jest trzeci Su-26 jakoś tak. Gąsienicę. Na ślepo parę strzałów. Tu nas od grilla. I ona jest bardzo głupia ta arta, nie podoba mi się w ogóle, bo tam najczęściej trafię i na przykład bierze mi za 16 albo takie rzeczy. AMX-em 40, brakuje mi jeszcze, bym mógł spadać, ale zostawiam wolne na doświadczenie na T34-85, bo za 15 tysięcy doświadczenia jest lówka, która jest mi bardzo potrzebna, bo ona ma penetrację bodajże 144, 194, a ta lówka ma penetrację 115, no to wiecie. Nikogo nie przebijam, ale mogę kupić tą lówkę, ale za bardzo nie chcę, bo zaraz będę miał szósty tier Chińczyka. Co tu jeszcze mamy? Mardera dwójkę, bo jadę na Wespę Artę, bo nienawidzę tej Arty. Śmiesznie losuje. To przejedziemy się jeszcze T34-85 i to będzie koniec, albo nagram jeszcze jeden odcinek. Jak rzucę na piątki, to jest bardzo, bardzo rzadko go rzucę. To jest wszystko w porządku, a tak to nikogo nie przebija.
Moje statystyki cały czas się rosną, bo wcześniej miałem 460, jak nie wiem, gram miesiąc z tym, ogólnie z modami, że damage i w ogóle, i podrosły mi o 70, ale to jest nie za dużo, bo mało gram ogólnie w WOTA. Nie mam czasu. No i nie chce mi się za bardzo czasami. Zniechęca mnie ten czołg. Jakbym miał go wymaksowanego, to już bym więcej grał, ale teraz mnie zniechęca. I właśnie zaraz odblokuję ten następny tier. A jeszcze jakbyście mogli powiedzieć, który Chińczyk jest lepszy, ten szósty tier, ten to jest 5916 i jakiś jeszcze tam jest, nie pamiętam jaki, który jest lepszy. Ale właśnie ten 5916, on ma strasznie słabe lufki. Myślałem nad tym drugim, zapomniałem jego nazwy. To poczekamy chwilę. No. Nie, strasznie są, on tam ma penetracji 150. Chyba, nie wiem. Nie wiem, nie przekonywała mnie ta penetracja. To spróbuję trochę skontować. Jak się to mówiło? Skontować, no. W1S. Tym czołgiem wolę się jakoś skampić czy coś, więc... Kurde, nie widzę ich tu. Próbuję coś tutaj zdjąć. Ale nie wiem, czy mi się to uda. Tu jedzie właśnie tu. O, to był piękny strzał. 115. 94. Wydaje mi się, że za daleko trochę nie zarysowaliśmy KW1, więc...
Czemu wyjechał ten KWS? KW1S, KWS. Teraz zdejmijcie go, bo z nim będzie największy problem i kichać. O, teraz dostałem grubo. Jest T150 i KW1S i JG Panther. Spróbuję tam podjechać, coś tam, że ich obroni. Ale znowu tu też nie dajemy rady. Tylko ja z KW1 zostałem, tak? O kurde. Nie zauważyłem go. Dobra. Tu mi brakuje jeszcze 3000 chyba. O właśnie. To jest typ 58. Porównamy te dwa czołgi. Wytrzymałość typ 58 ma większą. Masa typu 58 większą. Moc, no ma większy silnik typ 58, ale jest cięższy też dużo. No prawie o połowę cięższy. I maksymalna prędkość większa jest 59,16. Penetracja kadłuba 45, no 30. Penetracja wieży, tu jest trochę większa, ale to i tak malutka. Uszkodzenia pocisku standardowego to jest 120, tu jest 84 minimalne, 64, penetracja 104. Tu jest troszkę większa, ale on ma jeszcze lówki lepsze chyba. Jakie on tu ma jeszcze lówki? No, lepsze lówki. Chyba, że zobaczę. Bo tym typie 5916 gram na aktualizacji. I on miał działko kalibrowe. Średnia penetracja, no nie za duża. No nie ma co dobrego działka. Dobra, przejdziemy się jeszcze jedną bitwę tym. Już jest. Martelem dwójką. Też jest to bardzo fajny czołg. Fajnie można się nim pobawić. Nawet jak rzuci go na piątki, to daje sobie dobrze radę. A bardzo często go rzuca na piątki. No właśnie.
Dobra. To działko ma średniej penetracji 98, na pociskach 100, premia 126 za golda. To by to jeszcze powiedzieć o tym czołgu. Nie ma za dobrej penetracji, nie pamiętam, penetracji wieży. Nie pamiętam, chyba 50, jakoś 50. Ale jak rzuci go na trzecie tiery, to jest naprawdę kozacki. Nawet na piątkach dobrze mu idzie. Raczej przebija większość. Co tu powiedzieć? Dobrze się schyla to działo. Teraz zobaczymy celność. Naprawdę bierze dużo. Nie trafiłem. O, dobra, to już go zabiłem. A my tu spróbujemy. Jeszcze go nie zabili. Jest Arta. Arta jest tutaj, to spoko. Dobra, spróbujemy dalej. To jest właśnie M7. Spróbujemy ich tu z dołu zajechać, ale raczej nam się to nie uda. Ale spróbować można. Jest T49. O, 121. Szybki reload, bo 6 sekund z drobnymi. Bez, kurwa. Jestem trochę zmęczony. Dlatego tak mówię. No, bez żadnych tam dupereli, żeby szybciej przeładowanie. Ja ogólnie na razie nic nie dodaję z takich rzeczy. No, co by to powiedzieć, no i tyle. Nawet powolutku kontować można tym czołgiem, ale powolutku, bo można się uczyć, o.
Kurde. Stuk, stuk. No. No i właśnie to jest życie taka czołgu. Dobra, to był koniec tego odcinka. Napiszcie mi w opisie, jak się ma nazywać tamta seria. No, jeszcze coś tam skminię. Narka.